Czemu? Czemu? Czemu się boisz, głupi? Czemu nie chcesz iść na całość? Ja się mogę wstępnie upić kefirem, maślanką albo siadłym mlekiem. Więc czemu się boisz, głupi? Przecież to jest takie śmieszne. Nie bój się, nie bój się. Ty żabko mała, ty żabko mała, pokaż śliczne oczy swe. Czy to dobre jest ujęcie? To jest piesek taki ładny i wcale nie taki drogi. Bo czego się boisz, głupi? Czemu nie chcesz iść na całość? Ja się mogę wstępnie upić, bo to dobre jest na śmiałość. I czego się boisz, głupi? Przecież to jest takie śmieszne, kiedy ty będziesz na filmie i ktoś ciebie pokocha. Może ktoś ciebie pokocha, może trafisz do dobrego domu. Czekasz na ten dom od roku, roczek co dopiero miałeś, bo to jest piesek, który miał urodzinki. To jest bardzo młody piesek, nie wie, co go tu spotkało, że musi pozować do filmu. Wolałby teraz biegać, wolałby teraz skakać. Pani go tu przytrzymała na makatce i pod ścianą. Mały piesek się aż tak boi. Głupol, głupol to jest straszny. 3,5 kilo on waży, a się trzęsie jak osika.
Nie sikaj, piesku, nie sikaj. To tylko jest osika. To jest taka nazwa drzewa, które ma takie listki, co się trzęsą. Ej, maluchu, popatrz, popatrz tu prosto do kamery. Pokaż buźkę, pokaż oczy. Nie ma oczu, tyle włosów. To jest piesek z gęstym włosem. No i mętne się zrobiło. A widzisz, jak tak chrumczę, to ci się podoba. Od razu się zaczaiłeś tutaj, no. Od razu, od razu. Twoje oczko ładnie błyszczy, nosek mokry jest i zimny, bo ty jesteś okaz zdrowia i pani o ciebie dba. Ten piesek ma wszystkie szczepienia i wszystkie ma odrobaczenia. Zrobimy następny filmik. A teraz do widzenia. A teraz do widzenia. Mordka śliczna jeszcze zbliżę, żeby tylko się nie zmętniło. Może będzie lepiej. O, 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 o. O, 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 o. Kto ze mną chce to zaśpiewać, niech sobie puści jeszcze raz. No to dziękujemy. 5 minut filmiku wystarczy.